A cóż to? Dam, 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 dam. A już myśleliście, że to pewnie grzybobranie, kolejny odcinek. A tutaj nie. Chodzi o to, że to są jabłka na dębie. Zapraszam na oglądanie dalszego. Za chwilę wejdziemy na szczyt tej wyżyny, która jest w nizinie. I co z tego, że to jest nielogiczne, ale dobra, idziemy tam. I co my stamtąd zrobimy? Ach, jej, jej, ojej. Krzywa jezdnia. No, te otóż jabłko, które tutaj tacham ze sobą, ciężkie, ciężarne wręcz, chcę tam zanieść, tak? No i później zobaczycie, co się stanie, ale najpierw trzeba opowiedzieć historię tego otóż wspaniałego jabłuszka. No bo ja chciałem sobie myślę, o, jak pojadę tam na wieś do babci, bo to jest wspaniały wzgórek, na który teraz chodzę. No i może tam nagram film o jabłku. No dobra, to pojechałem. trzydzieści kilosów zrobiłem. Teraz chodzę na... i tak myślę, dobra, trzeba wejść. I tak szukam jabłka. Zapomniałem jabłka z domu wziąć. No to trudno. Myślę, może babcia ma. Babci nie było. Ale udało mi się pożyczyć. Właśnie od pieńka. I jakoś tak wyszło, że teraz idę na tą górę z tym oto cudownym, pożyczonym jabłkiem. A nie, nie trzęsę ręką. Za chwilę będziemy na górze, spokojnie. Chociaż prawdopodobnie wam to przyspieszę, aby, abyście się nie znudzili przez dwie minuty odcinka. Ciuch, ciuch. Dobra, uznajmy, że to już jest szczyt. Tam jakiś samochód jedzie, to na razie nie nagrywajmy go. Będzie lokowanie produktu. Popatrzmy sobie na wspaniałe krajobrazy drzewne. W tym lesie jeszcze niedawno ten, zbierałem grzybki z grzybobrania, polecam. Dobra. No to jabłka do boju! Ciekawe, że to się zobaczy. O nie, się skręca. <clears throat> Coś nie pykło. Chyba trzeba temu jabłuszkowi pomóc troszeczkę. Jabłka do boju!
Chyba z tego doświadczenia nam wyjdzie, że jabłka nie są posłuszne zbyt bardzo. Dobra. Pomoc trzecia. Uuu, jak poleciało? O, chyba wzięło, nie, skręciło chyba. Masakra chodzi po tej ulicy, jasny Peter. Jedzie pewnie. Chyba w tym filmie będzie po raz pierwszy tyle montowania. Coś sądzę. No i znowu samochód jasny gwint. Sru. Może nie rozjedzie mnie. No to wredne jabłko, nie miało to być słowo. Ono miało tam sobie lecieć daleko. Nie. Jasny gwint. Miało się pięknie, no i kolejny samochód tylko to jest. Normalnie jak nie wiem, płasku jest jabłko. O, szybko to jabłko. Nareszcie zostało. Nie. No nie, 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 nie będę właśnie dalej. Gdyby chyba byłaby lepsza od ciebie. Ja. A co jabłko rozwalamy się. Całkowicie. Teraz będzie potem jabłko na sto procent. Już widzę jego koniec. To chyba... No. Rozbiło się na dosyć sporo tych kawałeczków. <clears throat> A mogłem je zjeść. Oto byłoby chyba na tyle z tego wspaniałego, cudownego odcinka o toczeniu jabłek z górki. Na razie.